Pierwszy gwizdek arbitra zaczęła Stal.
24 Dominik Ochał oraz 88 Krystian Majka. Natomiast zespół Stali Stalowa Wola w bramce z numerem 33 Mikołaj Smyłek, 2 Paweł Kucharczyk.
Gospodarzy. Kowalski dośrodkowanie. I minimalnie teraz boiska piłkę ustawił Kowalski. Dośrodkowanie w pole karne. Świetnie teraz Kucharczyk, ale jeszcze lepsza interwencja. Tak, już Lis. Geniec. Mocna piłka, Ochał. Lis, ale obok bramki. Teraz interwencja bramkarza gości, który wyszedł daleko i przerwał akcję Stali. Majka. Kontra i gol dla gości. Bartosz Tłuczek. Błąd w obronie Stali. Szybka piłka do Majki.
33. minuta spotkania.
Pół godziny gry za nami i to Sokół zdobywa bramkę. Kowalski. Kowalski. I rzut wolny dla Stali. Będzie groźnie pod bramką Sokoła. 35. minuta spotkania. Kowalski dośrodkowanie. I gol! Gol dla Stali! Gola dla Stali zdobywa Kosei Iwao. Prawdopodobnie, aczkolwiek mógł jeszcze piłkę dobijać Mateusz Chudzik. Tak? Zaraz Państwu powiem, kto strzelił bramkę dla Stali.
35. minuta spotkania i mamy bramkę dla drużyny gospodarzy. A
42 minuta. Lis zdecydował się na uderzenie, jednak bardzo niecelnie. Dośrodkowanie. Myszogląd główkuje. Chyba będzie rzut karny dla Stali.
W 64 minucie spotkania mamy
65 minuta. Rzut karny i gol! 2-1 dla Stali Stalowa Wola. Pewnie wykonany rzut karny i Jakub Kowalski wyprowadza Stal na prowadzenie 2-1.
65. minuta spotkania i mamy bramkę dla Stali Stalowa Wola. 65. minuta spotkania i mamy bramkę dla Stali Stalowa Wola.
Przerzucenie do Wolaka. Ten już wchodzi w pole karne. Świetne uderzenie, ale jeszcze lepsza interwencja i rzut karny. Rzut karny dla gości w 90. minucie.
Bardzo proszę właściciela samochodu o rejestracji RST 42687 o przestawienie samochodu z wjazdu głównego.
Faulował Pikuła. Jeszcze żółta kartka dla Kowalskiego. Geniec płaskim strzałem. Prawy narożnik bramki i 2-2.
W 90. minucie spotkania mamy zmianę wyniku. Wynik 2-2. Strzelcem grający z numerem 4 Sokol. W 90. minucie spotkania mamy zmianę wyniku. Wynik 2-2.
Zagrać na czas, ale wyszedł z piłką poza boisko. I jeszcze żółtą kartką ukarany za dyskusję z arbitrem liniowym kapitan gości Jarosław Lis.
Dośrodkowanie Olszewskiego. I gol! Gol dla Stali, Stalowa Wola w 94. minucie spotkania! Sławomir Duda po rzucie karnym, rzucie rożnym. Świetne i żółtym kartonikiem. Bardzo dużo kartek w tym spotkaniu. Lis będzie wybijał piłkę, czy jednak Rudolf? Rudolf do Lisa. Długie podanie w pole karne. I koniec spotkania! Stal Stalowa Wola wygrywa 3-2 z Sokołem Sieniawa po dramatycznej końcówce.
I w tym momencie sędzia Gerard Gawron zakończył spotkanie.
W doliczonym czasie gry padły dwie bramki.
Wynik 3-2 końcowy strzelców bramek.
Najpierw z rzutu karnego wynik na 2-2 wyrównał Mateusz Geniec.
W 33 minucie Granicy zegar 19 odbędzie się mecz drugiej rundy Młodzieżowej Ligi Mistrzów UEFA pomiędzy drużynami FC Ruch Lwów a Galatasaray Stambuł.
Natomiast w 94. minucie...
Ze względu na charakter imprezy ilość miejsc dla kibiców będzie ograniczona. Organizator meczu FC Ruch Lwów informuje, że wejście na mecz będzie
Uwaga! Pomóż mu!